Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię ktoś uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który zabierze twoje. Jeśli chcecie, żeby ludzie wam to czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to będzie wasza wdzięczność? Grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. Wasza nagroda będzie wielką i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną, wypełnioną po brzegi, sypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką i wy mierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Kochane siostry i bracia, przed paroma dniami, no może trochę więcej, 14 lutego, wiele par uroczyście celebrowało wspomnienie świętego Walentego.
Wiele osób wysyłało do siebie nawzajem specjalne kartki w wersji elektronicznej, bo takie mamy czasy, zwane walentynkami. I tego dnia, 14 lutego, słowo miłość było odmieniane we wszystkich językach przez wszystkie możliwe przypadki. Zakochanych, wyznających ją sobie wzajemnie można by wtedy spotkać chyba właściwie wszędzie. Tutaj przechadzających się naszym deptakiem blisko kurii, w parku, w kinach, na ulicach, w restauracjach, w pizzeriach i można by tych miejsc tutaj dzisiaj mnożyć i przytaczać wiele. O święcie zakochanych od samego rana przypominały nam, jak pamiętacie, programy telewizyjne, włączając telewizory, choćby w telewizjach śniadaniowych. Te studia były przygotowane właśnie pod kątem tego święta zakochanych. Włączając stacje radiowe też słyszeliśmy. Wchodząc do internetu, na Facebook czy na jakieś inne fora i miejsca przygotowane, widzieliśmy również wiele elementów, które były odzwierciedleniem tego, czym był ten dzień. Ale mało tego, nawet idąc ulicami miast, wsi, spotykaliśmy na witrynach sklepowych elementy, które przypominały nam o święcie zakochanych. I chociaż w tych kilku dniach po walentynkach o istnieniu tego święta zdaje się już nikt nie pamiętać, bo przecież z mediów zniknęły reklamy produktów, które można by kupić, by następnie podarować kochanej osobie. Z witryn sklepowych zostały usunięte wszystkie czerwone serduszka. I pomimo tego, że po wspomnieniu patrona zakochanych wydaje się, że nie pozostał najmniejszy ślad, to siostry i bracia, miłość nie zniknęła z powierzchni ziemi. Wielu ludzi kocha się wzajemnie i okazuje tę miłość każdego dnia nie w sposób tak spektakularny, z fajerwerkami, taki właśnie, żeby cały świat wiedział, zdjęcie za zdjęciem na Instagramie, na TikToku, na Facebooku, ja jestem zakochany, czy jestem zakochana. Wielu ludzi nawzajem kocha się i okazują to sobie nawzajem, w sercu, bo to jest istotą miłości.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus porusza temat miłości. Jego słowo zachęca nas do zastanowienia się nad tym, co rozumie pod pojęciem miłości, bo jak widzimy, ten dzisiejszy obraz, ta dzisiejsza definicja, do której za chwilę dotrzemy, miłości, jest jakże zgoła inna od tej walentynkowej, od tej, którą rozumiemy na co dzień. Czym zatem jest miłość? Pewnie, gdybym chciał teraz przytoczyć wszystkie możliwe definicje, które spotykamy i w przestrzeni psychologii i różnych innych dziedzin zajmujących się miłością, to z pewnością myślę, że do 12 godziny zabrakłoby czasu, żeby je przytoczyć. A zatem najprościej. Miłość jest wtedy, gdy bardziej zależy mi na drugiej osobie niż na mnie samym. Innymi słowy, kiedy kocham kogoś bardziej niż samego siebie, kiedy byłbym skłonny i w stanie dla tej osoby, którą kocham, oddać swoje życie, ofiarować wszystko to, co mam najcenniejsze, nie bacząc na to, że przecież mogłoby to spowodować ogromne perturbacje w naszym życiu. I takich przykładów można by tu przytaczać wiele. Miłość małżonków, którzy się kochają właśnie taką czystą, prawdziwą miłością. Kiedy jedno z nich choruje, ciężko choruje, to ta druga strona robi wszystko, dosłownie wszystko, aby z tej choroby pomóc wyciągnąć tę kochaną przez siebie osobę, by spowodować, by ten proces nowotworowy, który najczęściej jest tym ogromnym problemem najcięższej choroby, by zahamować. Więc nie wahają się, by położyć na szale próby ratowania tej kochanej osoby całą swoją majętność, tę materialną. To z pewnością jest piękne, ale to też pokazuje, jak bardzo miłość potrafi być bezgraniczna. Pan Jezus wyjaśnia nam dzisiaj jednak, że ta miłość, o której do tej pory wspominam, to nie wszystko. Czym jest prawdziwa miłość? I na czym polega ten ideał tej jedynej w świecie chrześcijańskiej miłości? Najpierw o tym mówi. Zauważmy, że nie mówi do wszystkich, lecz tylko do tych, którzy go słuchają, którzy są zaangażowani, którzy są jak gdyby aktywnymi słuchaczami którzy ze swojej strony dają wysiłek, skupiają się na tym, by zrozumieć to, o czym mówi Jezus. A Pan Jezus kieruje te słowa do tych, którzy chcą Go słuchać i te słowa zachować. Ufam więc, że wy tutaj obecni w naszej kaplicy, dzisiaj fizycznie, ale również ci, którzy słuchają tego rozważania, jesteście właśnie w tej grupie słuchających i pragnących zachować słowa Chrystusa. A zatem posłuchajcie jeszcze raz. Jezus mówi dzisiaj: miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. Módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię ktoś uderzy w policzek, nastaw mu drugi. Jeśli zabierze ci płaszcz, nie broń mu i oddaj mu szatę. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili dobrze, podobnie wy im czyńcie. No i mamy, nie powiem problem, ile bardziej właśnie coś, czego nie rozumie spora część świata, patrząc na nas chrześcijan, bo zauważcie, że większość religii pozachrześcijańskich nie wyznaje takiej nauki, nie przyjmuje miłości bliźniego do tak daleko rozszerzonych granic. Tam jest oko za oko, ząb za ząb. Jeżeli ktoś cię uderzył, oddaj mu. Jeżeli spowodował twoją krzywdę, spowoduj, by i on cierpiał. A Jezus mówi nie. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Więcej, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy idąc ulicą mówią, oto to jest ten, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy również na Facebooku i na różnych forach, bo to przecież jest takie bardzo nośne dzisiaj, oczerniają was, hejtują, mówią wszystko co najgorsze, co sprawia, że czujesz się tak bardzo niekomfortowo, że to ty stajesz się ofiarą, która próbuje, mimo tego, że jest niewinna, niczego w życiu złego nie uczyniła, próbuje się bronić. I te słowa Jezusa są jakże bardzo trudne, ale zarazem jakże bardzo piękne. Cudowne byłoby nasze życie, gdybyśmy wszyscy ludzie bez wyjątku tych słów chcieli przestrzegać. Niestety nasze doświadczenie kontaktu z drugim człowiekiem budzi w nas, no co budzi? Nade wszystko nieufność, podejrzliwość. Dlaczego on jest taki uprzejmy? Pewnie musi mieć w tym jakiś ukryty interes.
Ale budzi w nas również duży opór wobec słów, które do nas trafiają. Przecież w normalnych okolicznościach ludzie, w naszych życiowych okolicznościach tak nie postępujemy. Często złem za zło odpłacają. Pamiętamy słowa błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, mojego duchowego mentora z tamtych czasów, który przy każdej możliwej okazji, mimo że był śledzony, mimo że był zniesławiany, oczerniany, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem hejtowany, bo przypisywano, służby bezpieczeństwa przypisywały mu, próbowały przypisywać wszystko, co najgorsze, a on nie odpłacał złem za zło, ale zachęcał, byśmy za zło dobrem odpłacali. Może słuchając właśnie dzisiejszej Ewangelii i w naszych głowach rodzi się takie pytanie, jak mam kochać człowieka, który chce mnie pozbawić rzeczy, na które przecież ciężko pracowałem? Jak mam się bronić wobec ludzi, którzy chcą mnie uderzyć, poniżyć, zhejtować i skrzywdzić? Dlaczego mam znajdować dobre słowo wobec tych, którzy przeklinają mnie i całą moją rodzinę i moich najbliższych? Siostry i bracia, możemy wyobrazić sobie reakcję tych, do których Pan Jezus skierował te słowa. Wtedy, przed 2000 lat. Mamy kochać Rzymian, którzy nas prześladują, zabijają naszych synów? Chyba postradałeś zmysły. Mamy kochać poborców podatkowych, którzy nie bacząc na nic, zabierają nasz ostatni grosz, by polepszyć sobie i zaborcy przekazać nasze dobra? I siostry i bracia, Jezus, czytając ich, ale i nasze wątpliwości, bo nie ukrywajmy, że i my mamy wątpliwości, słuchając tych słów, po chwili dodaje następujące słowa, odpowiadając jak gdyby na te wątpliwości właśnie w taki sposób. Jeśli bowiem miłujecie tych, tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to będzie się wasza wdzięczność w niebie? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? Grzesznicy czynią to samo. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać.
Pan Jezus mówi o rodzaju miłości, jakim On sam ukochał każdego człowieka. Próbuje nam przedstawić na zasadzie antycypacji, czyli pokazania tego, co się dopiero wydarzy, tę największą miłość, bo przecież On wylądował na krzyżu dla zbawienia mnie i ciebie, i całego świata. Miłość Boga do człowieka nie ma granic, nie ma żadnych ograniczeń i to nie jest jakiś znowu tekst, który wypada mnie jako biskupowi czy kapłanowi mówić, bo tak mnie nauczono. Jestem świadkiem tego, że miłość Boga do nas jako ludzi naprawdę nie ma granic. To miłość kompletnie, absolutnie bezwarunkowa. On kocha nie dlatego, że ktoś coś dla niego zrobił. On kocha, bo ktoś po prostu jest. Dowodem tego jesteśmy my wszyscy. Dowodem tego jest ten wiszący obok Chrystusowego krzyża. Ten łotr, który mówi: Panie, wspomnij na mnie, kiedy będziesz w raju, któremu odpuszcza grzechy, mając świadomość, że całe jego dotychczasowe życie było życiem niewartym funta kłaków. Podobnie jak rodzice kochają własne dziecko, Jezus nie tylko mówi o tym rodzaju miłości, On tę miłość ukazuje ludziom przez całe swoje życie, właśnie aż po krzyż. I Jezus spotyka się z ludźmi, z którymi nikt nie chciałby mieć żadnego kontaktu. Jezus, zauważmy, z kim się spotyka. Nie spotyka się z Herodem, nie spotyka się z przedstawicielami władz, jakbyśmy przekładali na dzisiejszy język, nie spotyka się z prezydentem, z premierem, ministrami. On spotyka się z ludźmi prostymi, ale spotyka się również z tymi ludźmi, którzy zostali wysunięci poza wszelki margines życia. Właśnie z tymi znienawidzonymi celnikami, grzesznikami, trędowatymi. A podczas swojej męki Jezus nie złorzeczy, nie przeklina tych, którzy go biczowali, którzy mu złorzeczyli, policzkowali i w końcu go ukrzyżowali. Nie broni, gdy zabierali jego szaty. Modli się za prześladowców. Prosi dla nich o przebaczenie. Siostry i bracia, Jezus ukochał do końca. Ukochał po krzyż. To są trudne słowa, bo kiedy zaczyna nas coś boleć, kiedy przeżywamy swoje cierpienie, jakże trudno nam to zrozumieć. Chrześcijanie w pierwszych wiekach jednak naśladowali Pana w sposób bardzo autentyczny.
Żyli autentycznie Ewangelią. Kiedy poganie, jak pisze Tertulian, nawracali się, widząc miłość, która królowała wśród chrześcijan, mówili: patrzcie, jak oni naprawdę się miłują. Jakże nam tego bardzo brakuje w dzisiejszych czasach. Jesteście dzisiaj tutaj w tej kaplicy, jesteście w wielu świątyniach, przyjmiecie komunię świętą, ale braknie w tym wszystkim tego najważniejszego symbolu, tego najważniejszego elementu, jakim jest miłość. Braknie tego świadectwa Tertulianowego i tego stwierdzenia: i patrzcie na nich, jak oni naprawdę się miłują. Moi drodzy, wielu świętych do dzisiaj naśladuje Jezusa swoim życiem, pokazując prawdziwe oblicze miłości. Nie będę rozwijał i podawał przykładów, bo byłoby ich bardzo wiele, a wiem, że już długo mówię. Więc próbujmy innych traktować z miłością nie tylko właśnie wtedy, kiedy widzimy, że są walentynki, są porozwieszane serduszka, ale próbujmy czynić to codziennie, tak jak zachęcam, byśmy mówiąc o jedności chrześcijan, nie mówili tylko o tym w tygodniu modlitwy o jedność chrześcijan, ale każdego dnia. I tak samo jest z miłością. Łatwo być miłym dla innych przez ten jeden dzień w roku. Trudniej każdego dnia. I popatrzmy na człowieka żyjącego obok nas, nie jak na wroga, jak na kogoś, kogo mierzymy swoim wzrokiem w taki sposób, że gdyby nasz wzrok mógł zabijać, to ten człowiek by już dawno nie żył. Ale spójrzmy na niego jak na brata i siostrę. Uczmy się tego. Traktować drugiego człowieka z miłością jak brata lub siostrę to okazywać mu miłosierdzie. To, o czym dzisiaj na zakończenie powiedział Pan. A tego przecież od nas chce Bóg. Bądźmy więc miłosierni, bo i ja jestem miłosierny, mówi Pan. Bądźmy więc miłosierni, siostry i bracia. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,